No i tu idąc sobie tak zupełnie spokojnie w pytanie numer 2, znowu bardzo hardkorowe, może się okazać, jak to zasugerował w pytaniu swoim jeden z naszych followersów, nazwijmy to na LinkedInie, że wpijmy taką sprzedażą, taką próbą sprzedaży osobę, do której dzwonimy. Że ten po odebraniu takiego telefonu taki nasz rozmówca rzuca słuchawką, rozłącza się bez pożegnania, pyta nas ten człowiek, czy nie dręczą nas wyrzuty sumienia, jeżeli takie rzeczy się dzieją. Jak to wygląda z twojego doświadczenia?
No, jeżeli powiem, że nie dręczą mnie wyrzuty sumienia, to muszę uzupełnić, że dlatego, że w moich telefonach, nie wiem, czy to nie zabrzmi zbyt odważnie, ale w tym modelu, który sobie rozwijam, ćwiczę, testuję, eksperymentuję, takie sytuacje się nie zdarzają. Dam przykład. Jutro czy w poniedziałek będę publikował 21 odcinek na YouTubie i na LinkedInie, 21 odcinek z serii Hartman Calling. Nawet w tych 21 chciałem nagrać taką sytuację, w której potencjalny klient w zimnym telefonie rzuciłby słuchawką, czyli właśnie zareagowałby tak, jak pisze o tym ten nasz osoba, która zgłasza to pytanie. W 21 telefonach nikt nie rzucił słuchawką, nikt nie przerwał rozmowy. Ba, ja nagrałem tych rozmów około 40, tylko niektóre konteksty się powtarzają, w związku z tym ja ich nie wrzucam jako kolejne odcinki, tylko nagrywam dalej. I w prawie 40 rozmowach nikt nie rzucił słuchawką, nikt nie zaczął mi wymyślać, nikt nie powiedział, czy pan nie ma wyrzutów sumienia, dlaczego mnie pan męczy, proszę mi dać spokój i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym odpowiem na to pytanie w ten sposób. No nie dręczą mnie wyrzuty sumienia, dlatego że moim celem było to, żeby stworzyć rozwiązanie, cały czas nad nim pracuję, rozwiązanie, w którym właśnie będziemy dzwonili w taki sposób, żeby dać wartość, a nie poczucie, że ktoś mi coś zabrał. Zabrał mi spokój sumienia, zabrał mi czas, oderwał mnie od zadania, które realizuję. W związku z tym w efekcie tej rozmowy nie mam nic, bo nie chciałem nic kupić jako klient, a mam mniej emocjonalnie, tak?
Okej.
Ponieważ no, mój spokój został gdzieś tam zaburzony. Nie? Okej.
Założenie mam bardzo podobne do twojego, czyli jeżeli zabieram się za dzwonienie do klientów, którzy nie oczekują telefonu z mojej strony, to podejście nie jest na zasadzie panie kup pan cegłę, bo to niczego nie wnosi, to niczego nie daje. Jeden z najczęściej pomijanych przez handlowców w ogóle elementów w procesie sprzedaży, czy w tym, co robią w swojej codziennej pracy, to jest kwalifikowanie klienta, ale też kwalifikowanie sytuacji, w której się znajdują. Jeżeli dzwonię w niewłaściwym momencie, jeżeli człowiek, do którego się dodzwoniłem, nie może ze mną gadać, albo jest to sytuacja dla niego niekomfortowa, nie pcham dalej, nie ciągnę tego, nie próbuję zagłaskać tego kotka na śmierć. Efekt jest taki, że w odróżnieniu od wielu dziewcząt i chłopców, Z infolinii wszelkiego rodzaju Orange'y, firm XYZ i różnych dziwnych puszujących. Ja nie muszę odklikać żadnej formułki. Nie stoi za mną ekonom z linijką, nie będzie mnie walił po plecach, jeżeli nie powiem pełnych pierwszych trzech zdań ze skryptu, bo ja chcę dowiedzieć się, czy ty w tej chwili możesz ze mną zamienić kilka słów, a jeśli nie, to czy możemy się umówić na termin rozmowy, w której będziesz już czekał na rozmowę ze mną. Będziemy wiedzieli, o czym pogadamy, jak i będzie to wtedy już faktycznie obopólna zgoda na to, żebyśmy coś załatwiali. Ta wola i ten cel, myślę, że tutaj jest absolutnym kluczem. Nie dzwonimy cold callem po to, żeby sprzedać tu i teraz tym jednym telefonem.
I to może być, powiem Ci, dość odkrywcze, przynajmniej w części kontekstów, które ja spotykam, pracując z handlowcami na co dzień, że w tym pierwszym zimnym telefonie moim głównym celem jest ocieplić ten kontakt, zanim przejdę do, uwaga, dekwalifikacji. Czyli ja zakładam, że osoba po drugiej stronie nie ma żadnej potrzeby, żeby ze mną rozmawiać, ale dam się zaskoczyć pozytywnie, jeżeli ma. W związku z tym mój poziom emocji w trakcie rozmowy jest, pozytywnych emocji jest bardzo wysoki. Ja nie zakładam, że ktoś na mnie nakrzyczy, ja nie zakładam, że komuś przeszkadzam, ja nawet nie pytam, czy może pan, pani rozmawiać. Po prostu stosuję frazę, która płynnie przepuszcza mnie dalej, tworzy pewnego rodzaju zaintrygowanie, zainteresowanie, potem zaangażowanie. I tak jak mówisz, jeżeli ktoś mówi: świetny temat, panie Marcinie, tylko teraz rozliczam płacę, czy możemy się dzwonić za pół godziny? Jasne, dzwoniamy się za pół godziny. Nic się złego nie stało, ociepliłem kontakt, wiem, do czego wracam, kontynuuję proces, który mam rozpisany.
Super. Super, czyli tu mamy mniej więcej zgodę. Zabawa nie polega na tym, żeby coś zrobić tu i teraz, tylko żeby zacząć budować relacje z osobą, z którą w normalnym tempie, w normalnych, rzeczywistych warunkach będziemy mogli pracować w przyszłości.